Miłość do nieprzyjaciół. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kiedyś czytałem bardzo dobrą książkę Henry Newmana pod tytułem Powrót syna marnotrawnego. Jest to medytacja nad y, przypowieścią i obrazem o synu marnotrawnym. Y, obraz namalował Rembrandt y, i Henry Newman y, analizował ten obraz i tak trzywątkowo przedstawiał tę historię syna marnotrawnego. Pierwsze, jak on wygląda w przypowieści i na obrazie. Drugie, jak y, wygląda to w życiu samego Rembrandta, że jest to w pewien sposób refleksja nad tymi sytuacjami, które przeżywał Rembrandt. I trzecie, jak sam autor odnosi to do swojego życia. I takim charakterystycznym, to co było dla mnie nowością w tej książce, to to, że Henry, Henry Newman, Newman, on przedstawił to, że jesteśmy jak syn marnotrawny, ale też jest w nas postawa tego syna, który nigdy nie odszedł od ojca. I trzecie, i to jest najważniejsze, że my dążymy do tego, aby być jak ojciec, żeby w ostateczności stać się tak jak ojciec. Kiedy już jesteśmy dojrzałymi chrześcijanami, powinny w nas być te same uczucia, które są w ojcu. I wczoraj y, mówiłem wam o, czytałem kazanie na górze, mówiłem o tym, że Jezus Chrystus wymaga od nas bardzo wielkiej czystości serca. Wymaga od nas tego, żebyśmy nie tylko nikogo nie zabili, ale żebyśmy nawet się na nikogo nie gniewali i nikogo słowem nie obrażali. Ale najtrudniejszym, co Jezus nas, od czego nas uczy i czego wymaga od nas w tym kazaniu na górze, to jest miłość nieprzyjaciół, którą tak opisuje. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swojego bliźniego, a nieprzyjaciela będziesz nienawidził. A ja wam mówię, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za waszych prześladowców, abyście byli synami waszego Ojca, który jest w niebie. On sprawia, że słońce wschodzi nad złymi i dobrymi i zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakiej zapłaty możecie się spodziewać? Czy i celnicy tego nie czynią? I jeśli pozdrawiacie tylko swoich bliskich, to cóż szczególnego czynicie? Czy i poganie tak nie postępują?
Bądźcie więc tak doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec Niebieski. Zobaczcie, bądźcie doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz Niebieski. Opisując miłość do nieprzyjaciół, Jezus Chrystus odwołuje się do przykładu Ojca Niebieskiego, Boga, który jest dobry i dla dobrych, i dla złych, i który jest Ojcem i dobrych, i złych. I jeśli my dziś chcemy pierwsze prosić o przebaczenie innych, drugie przyjąć przebaczenie, przebaczyć i przebaczyć, to powinniśmy się patrzeć na obraz Ojca. Wiecie, mamy wiele jakichś takich psychologicznych metod, sposobów opisania tego zjawiska, którym jest przebaczenie. Ale Jezus podaje nam za wzór miłość Boga Ojca. I dlatego, jeżeli chcemy przebaczyć, chcemy do, do, doznać tego cudu przebaczenia, to musimy się wgłębić w istotę Boga Ojca i to, co nam pokazał Jezus Chrystus przez swoje życie na kartach Ewangelii. Bo Jezus Chrystus, opisując nam przypowieść o synu marnotrawnym, w tej przypowieści zawarł i istotę powrotu do Ojca, czyli prośby o przebaczenie. W tej, w tej postaci jest to, co każdy z nas też często przeżywa, kiedy jest, powinien prosić o przebaczenie drugiego człowieka, Boga i siebie samego, i sobie samemu też przebaczyć. Kolejnym przykładem to są, to jest też to, że my powinniśmy zrozumieć, że Bóg kocha nas takimi, jakimi jesteśmy i sama Jego obecność przy nas jest wyrazem miłości. Syn starszy, ten starszy syn z przypowieści, którą dobrze znacie, nie może uznać tego, że ojciec jest miłosierny i dobry dla swojego młodszego syna. I też nie potrafi zrozumieć, że on jest kochany. Nie potrafi dostrzec, dostrzec tego, że Bóg kocha nie przez to, że daje cukierki, że obdarza majątkiem, powodzeniem i szczęściem, ale że to, że On jest zawsze z tobą. Dostrzec i tą, tą, tą miłość miłującą Boga, przebaczyć Bogu, zrozumieć Jego miłosierdzie. Wielu z nas nie może zaakceptować tego, że Bóg przebacza. Nie może pojąć tego, dlatego samemu nie, nie potrafi przebaczać.
Kolejna rzecz to jest to, żebyśmy się nauczyli przyjmować, czyli przebaczać, tak jak Ojciec Niebieski. I my, analizując teraz w kolejnych tych naszych pogadankach tę przypowieść, będziemy opisywać sytuację tego, który potrzebuje przebaczenia, tego, który przebacza. Drodzy, popatrzmy się na to też, popatrzymy to też, jak Jezus to w, w życiu realizował. Jak On w imieniu nas prosił Boga o przebaczenie dla nas. I będziemy patrzeć, jak On sam przebaczał grzechy. I jak On nas uczy tego wielkiego, wielkiej umiejętności przebaczania. Pierwszą taką rzeczą, którą chciałem Wam tutaj zauważyć, jeżeli chcemy, jeżeli my myśli, myślimy o nieprzebaczeniu, to jest to, że po grzechu, po jakiejś krzywdzie doznanej zawsze następuje najczęściej rozejście się. Młodszy syn odchodzi od ojca. Zabiera to, co do niego należy, co mu ojciec dał, i odchodzi. I następuje rozerwanie. I w każdej takiej sytuacji, kiedy zostajemy skrzywdzeni, kiedy, zostaje, kiedy my skrzywdzimy, to następuje zerwanie więzi, to następuje odejście, roz-, tak jak Adam i Ewa odeszli z raju, y, y, żyli w odległości pewnej od Pana Boga. Tak i my, y, kiedy y, następuje rozwód, kiedy następuje y, jakieś, jakaś krzywda, ktoś, kto, kto, ktoś cię mocno skrzywdził, to jest symbolem, to jest, są spakowane walizki, to jest szukanie nowego miejsca, nowego domu, to są zamknięte drzwi, brak dialogu. To jest milczenie, to jest czas, który jest potrzebny na to, żeby to wszystko przewartościować. A pierwszym krokiem na drodze do pojednania jest otworzenie rąk, zaciśniętych pięści. I dzisiaj chcę Was zachęcić do tego, abyście otwierali swoje dłonie, abyście swoje dłonie wyciągali do Pana Boga rozpostarte. Bo kiedy myślimy o naszym wrogu, naszym nieprzyjacielu, to często nam się pięści zaciskają. I A pierwszym takim gestem to jest rozluźnienie rąk. Nie na darmo, kiedy wracamy, kiedy się witamy z kimś, to podajemy mu wyciągniętą dłoń. Nie pięść, ale dłoń. Znak tego, że w tej dłoni nie, nie trzymam żadnego miecza, nie trzymam kamienia, nie trzymam czegoś, czym cię mogę zranić. Drodzy, zakończmy tę naszą medytację krótką modlitwą. Boże Ojcze, Ty, który jesteś miłosierny i dobry, który jesteś Ojcem każdego z nas, który jesteś moim tatą, który jesteś też Ojcem tego, który mnie skrzywdził, któremu ja powinienem przebaczyć. Ojcze miłosierny, proszę Cię, daj mi łaskę, abym umiał rozprostować moje ściśnięte pięści, abym mógł je wyciągnąć do Ciebie w geście modlitwy i abym tą, tą wyciągniętą dłoń do Ciebie umiał też skierować w stronę tego, o którym teraz myślę, który mnie tak bardzo zranił, któremu nie mogę przebaczyć. Abym, daj mi łaskę, na, daj, daj mi zobaczyć, jak Ty bardzo mnie miłujesz. Daj mi łaskę pojąć, jak wiele mi przebaczyłeś. Daj mi łaskę pojednać się z moim y, przeciwnikiem. Proszę Cię o to, Ojcze Niebieski. Proszę Cię w imię Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który przyszedł na ziemię po to, aby pojednać zwaśnionych, aby pojednać człowieka z Tobą, Ojcze Miłosierny. Poślij mi Ducha Świętego, Ducha Miłości, Ducha, którym została napełniona Najświętsza Maria Panna, ta, którą dałeś nam jako pomoc i obronę. Proszę Cię, Ojcze Niebieski, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.